Kochani, wszyscy mówią nowe słowo, nowe słowo, ale chciałabym wam powiedzieć, że mamy tak brudną matę, że nie wiem, jak my nowy kawałek maty mamy przyczepić, jak to jest tak brudno. Zobacz, co my tu mamy. Co my tu mamy? Chusteczki do sprzątania maty, tak? No. One ładnie pachną? Ładnie? Ładnie? Będziesz sprzątał? Tak? Chodź, będziemy sprzątać. Tu jest dla Ciebie ściereczka. Proszę bardzo. No proszę, ściereczka. Co chcesz?
Taras.
Nie, teraz na taras nie. Teraz sprzątamy. Chodź. Chodź tutaj do mnie, chodź. Chodź, pieseczku. Super. Chodź tutaj koło mnie, tu chodź. No przejdź. Super. Tutaj, proszę bardzo, chusteczkę. I tutaj wycieraj, no. Wycieraj tutaj ładnie.